Dzień dobry Państwu, Kamil Klimczak. Witam Państwa z Warszawy w naszej kolejnej transmisji na żywo na eMisjaTv. Po raz kolejny z tym nowym sprzętem, który dzięki Państwa hojności mogliśmy zakupić. Mam nadzieję, że będzie to transmisja równie udana jak poprzednia. A dzisiaj, jak wszyscy wiemy, chyba że ktoś jeszcze nie spojrzał w kalendarz, 1 sierpnia, więc data dla każdego Polaka, dla każdego patrioty jedna z dość istotnych w kalendarzu. Rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Są takie daty, kiedy cała Polska praktycznie, przynajmniej ta patriotyczna, spotyka się w Warszawie. To są właśnie te ważne rocznice historyczne. To jest 11 listopada, Marsz Niepodległości, ale od jakiegoś czasu to jest również 1 sierpnia. To jest rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. W tym roku 77. I też jak co roku to wydarzenie jest upamiętniane w stolicy marszem ulicami Warszawy, który rozpoczyna się na rondzie Romana Dmowskiego, a rozpocznie się oczywiście w godzinę wybuchu Powstania Warszawskiego, godzinę W, o godzinie 17. Nie gasną spory o samo Powstanie Warszawskie. One się rozpalają co roku w okolicach 1 sierpnia. I oczywiście są i krytycy powstania, i zwolennicy wybuchu powstania, ale chyba najważniejsze to, co tych ludzi tutaj dzisiaj gromadzi, to jest chęć oddania hołdu, oddania pamięci powstańcom walczącym w tym wydarzeniu, oddania pamięci również ofiarom cywilnym, których było około 200 tysięcy.
Drodzy warszawiacy, drodzy goście, chwilkę na godzina W. Mając jeszcze kilka okolicznościowych przemówień, które rozpoczniemy już za chwilkę.
Dokładnej liczby być może nigdy nie poznamy. Ale myślę, że są tu i ci, którzy uważają, że decyzja o wybuchu Powstania 77 lat temu była słuszna, jak i ci, którzy są krytykami tego.
Przypominam o tym, że jeżeli jest to na proszę o godne zachowanie. Prosimy nie odpowiadać na prowokacje, które będą się pojawiały na pewno po trasie marszu, jak również tutaj na rondzie Romana Dmowskiego.
Natomiast dzisiaj zebrali się po prostu, żeby upamiętnić ten dzień. Oczywiście od kilku lat, zwłaszcza kiedy to powiedzmy stało się to wydarzeniem jeszcze bardziej ogólnopolskim niż kiedyś, to Ten marsz Powstania Warszawskiego organizowany przez środowiska narodowe spotyka się z różnymi prowokacjami, z przeciwnikami tego marszu, z jakimiś prowokacjami.
O hasło jak Warszawa pamięta i już za chwilkę rozpoczynamy
No wszyscy się zastanawiamy trochę, czy i w tym roku tak będzie. Mamy nadzieję, że nie, no bo w zeszłym roku były różne wydarzenia, to takie niezbyt przyjemne. Natomiast no tutaj na razie nie widzimy jakichś grup wrogich. Mamy jeszcze niecałe pół godziny do godziny W, do rozpoczęcia marszu. Tutaj jak widzicie, no właśnie różne grupy, nie tylko zwykli Polacy, zwykli warszawiacy. Tutaj mamy motocyklistów. Widzicie Państwo, no grupa motocyklistów, którzy też chcą najwyraźniej wziąć udział w marszu, upamiętnić to wydarzenie. No, motocykliści, grupa często właśnie odznaczająca się na manifestacjach patriotycznych, chociażby na Marszu Niepodległości. Korzystając z tego, że jest jeszcze taka chwila przed rozpoczęciem manifestacji, taki komunikat techniczny, ponieważ no, jak widzicie, My jesteśmy tu na środku Ronda Dmowskiego, tu jest sporo ludzi, jeszcze więcej widzieliśmy osób, które zawsze przychodzą, niekoniecznie nawet żeby wziąć udział w marszu, ale żeby po prostu upamiętnić godzinę W tutaj w okolicy, na okolicznych placach, ulicach. Więc w godzinę W może być tak, że wszyscy ci ludzie będą używać jakby urządzeń transmitujących, telefonów, etc. Więc jeśli się tak stanie, że przypadkiem transmisja nam się zawiesi, prosimy nie regulować odbiorników, prosimy zostać z nami. Jak to się powiedzmy trochę przerzedzi, to na pewno wrócimy. No to jest taki urok po prostu tych transmisji na żywo z Warszawy, że tu jest zawsze tyle urządzeń na jednostkę powierzchni, że internet czasem odmawia posłuszeństwa. Kto był na Marszu Niepodległości i próbował, nie wiem, nie tyle, że wejść na jakiegoś Facebooka, ale telefon wykonać, to wie, o czym mówię.
Drodzy Państwo, zgodnie z zapowiedzią rozpoczynamy czas okolicznościowych przemówień.
Jak słyszymy, zaraz mają być tutaj przemówienia, które
Jako pierwsza głos zabierze koleżanka Halszka Bielecka, Roty Marszu Niepodległości.
będą rozpoczynać Marsz Powstania Warszawskiego, więc proszę Państwa, już idziemy, żebyście mogli Państwo tych przemówień wysłuchać.
Dzień dobry, witam Państwa. Spotkaliśmy się tu dzisiaj, aby uczcić pamięć powstańców, aby oddać im hołd. Ale pamiętajmy, że ojczyzny nie możemy mieć tylko na językach, tylko w słowach, ale przede wszystkim w czynie, w prawdzie. I to nie tylko od święta. Wspaniale, pięknie, że się tutaj spotkaliśmy, ale my musimy miłować ojczyznę każdego dnia. 77 lat temu powstańcy oddali życie za to, abyśmy mogli tutaj dzisiaj być. Oddali życie za Polskę suwerenną, Polskę niepodległą. A my dzisiaj pozwalamy tę Polskę, tę naszą niepodległość tak ciężko wywalczoną, sprzedawać politykom za unijne srebrniki. Musimy dzień w dzień pamiętać o Polsce, nie od święta. 77 lat temu to powstanie tu w Warszawie rozpoczęło tak naprawdę powstanie antykomunistyczne, które kontynuowali żołnierze wyklęci przez prawie 20 lat. I co się dzieje? Kilka dni temu zmarł Stefan Szechter, brat Adama Michnika, stalinowski zbrodniarz. Odszedł w wieku 91 lat, nie zapłaciwszy za swoje zbrodnie, za to, że mordował i skazywał na śmierć bohaterów. I to jest porażka naszego pokolenia. To jest porażka tego społeczeństwa, które potrafi pięknie świętować rocznicę, ale nie potrafi na co dzień walczyć o niepodległość Polski.
Wy, warszawiacy, macie w sobie krew powstańców. Powstańców, którzy oddali życie za ojczyznę. My nie musimy dzisiaj oddawać życia, ale ofiara jest nadal potrzebna. Ofiara i poświęcenie, bo ojczyźnie musimy służyć nie tym, co nam zbywa, tylko właśnie poświęceniem. Tym pięknym aktem, ale każdego dnia. Swoimi pieniędzmi, swoim czasem, swoimi środkami. Właśnie dlatego ojczyzny nie możemy mieć tylko i wyłącznie na językach, ale przede wszystkim w sercu i w uczynkach, bo chodzi o uczynki. Wierzę, że wy, warszawiacy, i my wszyscy Polacy mamy taką samą odwagę, jaką mieli powstańcy. I tak samo miłujemy ojczyznę, tylko jesteśmy teraz rozpuszczeni przez dobrobyt. Nie grozi nam głód, nie grozi nam więzienie, nikt nam nie przystawia karabinu. Ale musimy się hartować, hartować nasze charaktery, aby stanąć w obronie ojczyzny, bo ona tego cały czas potrzebuje. Dziękuję.
Ogromne brawa dla koleżanki Halszki. Jako kolejnego o głos poproszę kolegę Michała Wawra, Ruch Narodowy.
Szanowni Państwo, ja zacznę od przypomnienia jednego z bohaterów Powstania Warszawskiego, kapitana Andrzeja Czajkowskiego, pseudonim Garda. Króciutko, walczył w kampanii wrześniowej, walczył w armii Andersa, wrócił do Polski okupowanej jako cichociemny, walczył w Powstaniu Warszawskim, raniony tutaj, wydostał się z Warszawy, trafił do niemieckiej niewoli i po wojnie wrócił jako delegat rządu i tu został schwytany przez komunistów, osądzony w sfingowanym procesie i zamordowany. I do dziś nie wiadomo, gdzie znajduje się jego grób. Jeden z wielkich bohaterów. Takich bohaterów w powstaniu walczyło mnóstwo. Dlaczego akurat o nim mówię? Dlatego, że sędzią, który wydał wyrok w jego sprawie i który uczestniczył potem w egzekucji, był nie kto inny jak Stefan Michnik, wspomniany już przez koleżankę Halszkę Bielecką. Zmarły Stefan Michnik kilka dni temu, 5 dni temu w Szwecji, nigdy nie rozliczony za swoje zbrodnie, których dokonywał w służbie totalitarnemu reżimowi. I to jest, proszę Państwa, hańba. Hańba, że bohater, który zginął za Polskę, nie doczekał się sprawiedliwości, że oprawca, który go zamordował, nie został rozliczony za tę zbrodnię. To pokazuje, że dzisiejsza Polska, trzecia RP, Republika Okrągłego Stołu, to jest niestety państwo z papieru. Państwo, które jest silne wobec słabych, tak? Kiedy trzeba małemu polskiemu przedsiębiorcy zamknąć biznes w ramach lockdownu albo nałożyć wyższe podatki w czasie kryzysu, to do tego to państwo jest dobre. Natomiast kiedy trzeba znaleźć zbrodniarza, którego adres znamy, tak? Który wiadomo gdzie mieszkał, To nie ma takiej możliwości. Czy wyobrażamy sobie, żeby jakieś poważne państwo na to pozwoliło? Żeby Stany Zjednoczone pozwoliły, żeby jakiś morderca Amerykanów dożył wieku 92 lat i umarł w spokoju i dostatku? Czy wyobrażamy sobie, żeby Izrael na coś takiego pozwolił? Nie. I to, proszę Państwa, się nie zmieni, dopóki my nie skończymy z tą fikcją państwowości, z tym państwem, które powstało jako kompromis pomiędzy komunistami a kolaborantami z opozycji. Musimy wywalić na zbity pysk z polskiego życia publicznego pogrobowców komunizmu, kolaborantów z Magdalenki, ich duchowych spadkobierców, których dzisiaj można znaleźć wszędzie, i w Sejmie, i w sądach, i w prokuraturach, i w służbach, i w pałacach biskupich nawet. Dopiero kiedy ich wyrzucimy, kiedy z nimi Polacy skończą, kiedy wyeliminują ich z życia publicznego, kiedy rozliczą ich zbrodnie i przestępstwa, kiedy zamkną się za nimi bramy więzień, to my będziemy mogli z dumą rzeczywiście myśleć o sobie jako o spadkobiercach bohaterów z Powstania Warszawskiego. A dzisiaj możemy tylko obiecać tym bohaterom, że do tego doprowadzimy. I wydajmy okrzyk, żeby się do tego zobowiązać. Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Jako ostatniego przed rozpoczęciem celebry godziny W o zabranie głosu poproszę organizatora dzisiejszego wydarzenia, Pawła Kryszczaka.
Dzień dobry Państwu. Spotykamy się tu po raz kolejny, by oddać hołd umęczonemu miastu Warszawie. Powstanie warszawskie, w którym walczyły siły zbrojne, organizacje powstańcze z całej Polski, żeby pokazać światu, a w szczególności Niemcom, że Warszawa jest nasza, nasza Polska i do nas należy. I nie oddamy jej bez walki ani Niemcom, ani Sowietom. Stanęliśmy do tej nierównej walki, która wydawałaby się przegrana. Ale dzięki rozpoczęciu tej walki, dzięki oddaniu hołdu i męczeństwa powstańcom, męczeństwa tego miastu, wyrosło nowe pokolenie, które wiedziało, że ma o co walczyć. I tak samo dzisiaj to miasto nie należy ani do ratusza warszawskiego, nie należy do Unii Europejskiej, która na nas naciska, nie należy do żadnej partii politycznej i do polityków. Miasto jest nasze, jest społeczne, polskie, należy do narodu polskiego. To, czego możemy uczyć się od powstańców, i nie tylko od nich, ale od wszelkich bohaterów II wojny światowej, od powstańców czasów powojennych, od osób umęczonych na Wołyniu, to to, że walka musi być ciągła i dzisiaj, mimo iż nie stoimy z karabinem, nie musimy strzelać. Powinniśmy stanąć i walczyć o to, by miasto dalej mogło być nasze, by pokazywać, że jest nasze.
Ciężką pracą, jedynie ciężką pracą możemy zapewnić przyszłość i zachować od zniszczenia to, co zostało odbudowane po II wojnie światowej. Cześć i chwała bohaterom! Za chwilę zaczniemy godzinę W. Cześć i chwała! Dodam jeszcze, że wśród nas są wolontariusze, którzy zbierają podpisy pod inicjatywą Wołyń na Powązki. Zachęcam do wpisywania się zarówno tutaj w wersji papierowej, jak i odnalezienia inicjatywy. Tak, tutaj są na przykład koledzy. Jak i podpisywania się pod tą inicjatywą w internecie.
Ja uzupełnię tylko, proszę Państwa, nie dalej niż 20 dni temu mieliśmy obchody rzezi tak zwanej wołyńskiej, Krwawej Niedzieli. Do tej pory w Warszawie ta ogromna polska narodowa tragedia nie jest upamiętniona. Tutaj koledzy w Realu 24, z mediów narodowych, z komitetu, który założyli, zbierają podpisy, żeby taki monument, taki pomnik znalazł się na warszawskich Powązkach. To jest nasz obowiązek, to jest obowiązek naszego pokolenia, żebyśmy pamiętali o wszystkich tych, przepraszam, którzy ginęli na Wołyniu, w Galicji Wschodniej, ci wszyscy, którzy byli mordowani dzisiaj z różnych powodów politycznych. Te obchody, ta pamięć tych ludzi jest po prostu wstrzymywana. Tutaj koledzy są właśnie przed samochodem, zbierają podpisy, zachęcamy do tego, żeby się podpisywać.
Zanim jeszcze nie zaczniemy, nie zaczęła się jeszcze godzina W, chciałem tylko poinformować, że nagłośnienie, które mamy, niestety może dojechać tylko do ronda de Gaulle'a. A to dlatego, że Ratusz Warszawski nie widzi potrzeby, byśmy mogli bezpiecznie i z nagłośnieniem przejść przez Nowy Świat i Krakowskie Przedmieście. To Ratusz Warszawski staje dzisiaj przeciwko nam. Hańba!
Hańba! Hańba!
To, co musimy zrobić, to wyrzucić Trzaskowskiego z ratusza. Jego miejsce jest na historii. Jego miejsce jest skończone.
Tutaj pan jeden krzyczy, żeby zostawić politykę, ale to politycy ruszają nas. To politycy dzisiaj nie pozwalają Polakom przejść po ulicach tego miasta. Nie pozwalają mieć nagłośnienia, nie pozwalają zadbać o bezpieczeństwo. Chcą, żeby te wydarzenia nie miały miejsca. Chcą je zupełnie dla siebie wykorzystywać. Najlepiej, jakby nas tutaj po prostu nie było. Dlatego dzisiaj musimy o tym pamiętać, że być może w ciszy Być może w ciszy powinniśmy tłumnie przejść i sprzeciwiać się wszystkim politykom z różnych opcji politycznych, którzy wydarzenia historyczne, pamięć historyczną chcą wykorzystywać dla własnych celów.
Dodam jeszcze jedno. Tak jak w 1944 roku dla tego miasta największym zagrożeniem po wycofujących się Niemcach byli komuniści. Tak dzisiaj dla tego miasta największym zagrożeniem, i nie tylko dla tego miasta, dla Polski, jest lewica. I to zarówno lewica socjalistyczna, socjaldemokratyczna, komunistyczna i liberalna. Miejsce liberalizmu i socjalizmu jest na śmietniku. Jest to zaprzeczenie tego, o co walczymy, zaprzeczenie o to, o co walczyli powstańcy. Jedynie Polska katolicka i Polska narodowa ma przyszłość. Cześć i chwała bohaterom!
Cześć i chwała! Cześć i chwała!
1 sierpnia w całej Warszawie się rozpoczęła okropna po jednej stronie stali Germańcy, po drugiej stronie chłopaki Zaka.
Tak, już jak słyszeliście Państwo, zakończyły się przemówienia. No i dosłownie za chwilę godzina 17. Dosłownie za chwilę godzina 17 i rozpocznie się godzina W.
Po jednej stronie stali Germańcy, po drugiej stronie chłopaki Zaka. Germańcy mieli szafy i krowy oraz ruskiego pomoc kozaka. Tego nie miała biedna Warszawa, lecz za to miała chłopa kozaka. Tego nie miała biedna Warszawa, lecz za to miała chłopa.
Widzicie Państwo, jak co roku tłumy, tłumy. Naprawdę w każdą stronę, jak się rozejrzę, to naprawdę bardzo dużo ludzi jest.
Radio generał Burdo Churchilla, ratuj, powiada brata Polaka, bo my już tutaj nie wytrzymamy, giną wszystkie chłopaki.
Drodzy Państwo, jeszcze 2 minuty, 2 minuty do godziny W. Więc przy tej okazji przypomnę, że marsz w tym roku tradycyjnie przejdzie Alejami Jerozolimskimi, Nowym Światem, Krakowskim Przedmieściem, a nasz przemarsz zakończymy na placu Krasińskich występem słowno-muzycznym Smoły. Wszystkich, jak tutaj Państwo stoicie, zapraszam do udziału aktywnego, czy też niemego. Chodźmy wszyscy, aby uczcić pamięć tych, którzy ginęli, którzy 77 lat temu tutaj, na murach, na gruzach Warszawy przelewali krew, walczyli o wolną stolicę. My dziś jesteśmy im to winni. Jesteśmy im winni pamięć Jesteśmy winni im to, abyśmy walczyli o naszą Warszawę. Warszawę patriotyczną, Warszawę po prostu społeczną.
Jeszcze minuta przed godziną W.
Kasarz i kierpie, wredne kobiety, co pomoc mieli dać dla Polaka
Trochę
Jeszcze jedna krótka informacja.
ruskim zwyczajem.
Idą z nami harcerze, idą z nami grupy rekonstrukcyjne. Tam są dzieci, więc wielkie brawa również dla nich.